Dzień dwudziesty siódmy. Ukryty w ranach. Kapłan, żegnając się, rzekł: Mój Gerardzie, proś Boga za mnie, bo bardzo cierpię. A on odpowiedział: Żebyś wiedział, jak ja cierpię. Jest co cierpieć, oj, jest. I począwszy wyjaśniać pożytek cierpienia, dodał: Jestem stale wewnątrz ran Chrystusa i rany Chrystusa są we mnie. Cierpię ciągle wszystkie trudy, wszystkie bóle Chrystusowej męki. I zamilkł.
Jest takie powiedzenie, że prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie. Zwłaszcza wtedy, kiedy dotyka cię cierpienie. Zwłaszcza wtedy, kiedy potrzebujesz kogoś, kto będzie przy tobie w tych trudnych chwilach, kiedy zmagasz się sam ze sobą, kiedy nie rozumiesz tych rzeczy, które ciebie dotykają. I jesteśmy świadkami właśnie tej sytuacji, że bliski znajomy pisze do Gerarda, prosząc o modlitwę. Módl się za mnie, bo ja cierpię. Módl się za mnie, bo potrzebuję wsparcia, bo jestem właśnie w tej trudnej chwili, kiedy potrzebuję Twojej obecności, świadomości tego, że jesteś, że się za mnie wstawiasz. W cierpieniu nie chcemy być samotni. W cierpieniu nie chcemy być samotni. Natomiast bywa takie cierpienie, że no, tak czy tak pozostajemy sami ze sobą. I co wtedy? I tutaj też Gerard daje odpowiedź. Daje odpowiedź temu swojemu przyjacielowi i daje odpowiedź każdemu z nas. <clears throat> Otóż twierdzi, że cierpienie to spotykanie się z Jezusem właśnie w cierpieniu. Czyli nie w jakichś fajerwerkach, nie tylko w radosnych przeżyciach pełnych nadziei, ale w przeżyciu cierpienia. Dlaczego właśnie w przeżyciu cierpienia mamy spotykać Chrystusa? Bo Chrystus właśnie taką drogę wybrał, żeby dać nam zbawienie i w dodatku wskazał ją każdemu z nas. Jeżeli chcesz iść za mną, bierz krzyż. Jeżeli chcesz iść za mną, łącz się ze mną w cierpieniu. I brzmi to tak trochę przerażająco, nie? Że trzeba wziąć na siebie krzyż, że to będzie bolało, że trzeba będzie się zmagać. Dlaczego, po co? Że to będzie takie, powiedzmy, cierpienie, które przychodzi z zewnątrz, że to, że to będzie dociskać i, i miażdżyć. Natomiast Gerard widzi to trochę inaczej. Mówi, że cierpieć dla niego to być w ranach Jezusa.
A to już trochę inna perspektywa. Być w ranie Jezusa, jakby schować się w Nim, być w tym miejscu bólu. Ktoś mu wydrążył ranę. Wydrążył mu ranę, która no, przyniosła mu y, ogromny ból czy rozczarowanie może nawet tym, jak zachował się wobec niego człowiek. Ale on pozwolił na to, żeby ta rana była jak grota w skale, gdzie możesz wejść i schować się przed niebezpieczeństwem, gdzie możesz się z Nim spotkać, gdzie możesz się wsłuchać w to, co On chce Tobie powiedzieć, bo już nie uderzają Cię podmuchy wiatru. Tam możesz być z Nim. W cierpieniu skrył się Pan. W ranie, w ranach Jezusa możemy się schować, zwłaszcza w tej ostatniej, zadanej włócznią w przebitym sercu. Pomyślmy o tym, że włócznia, która przebiła serce Jezusa, od razu uruchomiła strumień miłosierdzia. Że tam w sercu Jezusa, które jest przebite, które jest raną, jest źródło miłosierdzia. To znaczy, jeżeli dotyka cię cierpienie, jeżeli Pan Bóg wprowadza cię w cierpienie, może właśnie nawet konkretnej choroby, yy, czyli cierpienia fizycznego, cielesnego, to może właśnie w tym cierpieniu kryje się głębokie spotkanie z Nim. To może właśnie to cierpienie sprawi, że odkryjesz głębię Jego miłosierdzia, głębię Jego miłości. To jest odpowiedź, którą On nam proponuje i którą sam starał się przestrzegać. Jestem ciągle w ranach Jezusa. W cierpieniu ciągle czuję się kochany i w cierpieniu odkrywam Pana, chociaż jest to trudne. Prośmy Gerarda, żeby się za nami wstawiał właśnie w tym odkrywaniu piękna Jezusa w Jego ranach, w przebywaniu razem z Nim.